Dzień dobry. Hello. E, Shinrock mi napisał, że e, powiedziałeś, że jak wyłączę streama, to mi ukręcisz jaja. <laughs> O kurde, ciężka propozycja. Co my robimy? Robimy bazę dzisiaj.
Yes, yes, yes.
Jest. Kim jest Lucyfer w ogóle?
Lucyfer to jest dziewczyna Pakifiego.
Aha. Ale ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że y, lodówki potrafią grać w Minecrafta, no ale dobra.
Dawaj jutro to Fury Backrooms? Nie, to, to jest A I, to on zaprogramował A I, żeby grał w Minecrafta.
No dobra, no.
On tak naprawdę...
Skoro tak.
Wiesz, jak to jest, Pakifi po prostu, no wiesz, kurwa, on by chciał sobie, kurwa, wiesz, on by chciał sobie, kurwa, poruchać, ale kurwa sobie zaprogramował lodówkę, żeby Minecrafta grała i kurwa budowała coś, no i tak wyszło, nie?
<laughs>
Dobra, leć spać, Shinrock, jutro pogramy w, w ten, w Fury Backroom. Już żartuję,
Co za zdanie w ogóle.
chodź pozbierać materiały.
Czekaj. Co my mieliśmy zbierać? Terakotę. A dobra. Czemu ja mam trzy kilofy?
Bo jesteś bogaty? Musiałeś się tak na mnie przyflexować? Ja pierdolę.
<laughs>
Ej, ty Bezimel tak. Oh my god, I got three pickaxes, that is so embarrassing. Oh my god, I got three pickaxes.
A patrz, to, patrz, patrz na to, patrz na to. Mój się świeci, a twój nie.
Pierdolę się. Bo mam większego? Uuu, Lucyfer Sigma, Lucyfer Sigma. Ale powiedziała Blufiemu.
Lucyfer dominuje Pakifiego?
Mi się wydaje, że tak. Ale to nie są, to nie jest miejsce, żeby rozmawiać o takich rzeczach, wiesz?
Ale nie, już jest po dobranocce, to już możemy. Pakifi i tak już nie słucha.
Pakifi napisał niestety. <laughs> Jak to niestety, kurwa?
<laughs> To jest, to jest plus, to jest plus.
Jezus, ty jesteś, ty nie doceniasz, kurwa. Dobra, żeby już złamać, po, przełamać lody, widzowie, jakie są wasze fetysze?
<laughs> Witam was.
Elephant in the room, elephant in the room. Zrobił kiedyś filmik, jak donatował z małych streamerów.
O takich godzinach późnych, więc zobaczymy.
Chuj z tym, że on też jest małym streamerem, no ale wyjebane. I dał mu kiedyś pieniądze i został.
Kto jest małym streamerem? Ja?
Nie, nie jesteś, ty jesteś dużym streamerem.
No wiadomo.
A ja jestem małym streamerem czy dużym?
Ty jesteś mm, odpowiedniej wielkości.
Stary, jeśli stream, jeśli... Jeśli oznaczenie duży czy mały streamer miałoby... Jeśli rozmiar w spodniach miałby wpływ na to, to, to ja bym był, ja bym był stary ogromnym streamerem, ja bym był pojebanym streamerem.
Wiedziałem, że ktoś to powie. Ja nie chciałem brnąć w tą stronę, ale
I'm just joking. I'm just joking. I'm just joking. No Jezus.
byłbyś małym streamerem wtedy? Nie wiem, nie wiem czemu żartujesz, pod którym względem.
Nie, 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 byłbym dużym, byłbym dużym, byłbym dużym streamerem.
Shinrock mi wysłał jakieś zdjęcie na Imgurze, nie wiem, czy to mam otworzyć.
To jest jakieś porno, stare, ci się odpali na streamie, nie odpalaj tego.
Dobra, to, je, to jest bardzo...
Co to był za...
Mm, to jest bardzo ważne.
Co to był za... Co to był za freaky ass śmiech? Ty się tak zaśmiałeś bez
<laughs> No bo to była freak, to był, jest freaky zdjęcie.
A ty jesteś freaky? Czy nie?
Wolę nie odpowiadać na to pytanie.
Ale serio, tak pytam, wiesz, ziomek do ziomka. Czy jesteś freaky?
<laughs> Ale to jest na streamie, nie odpowiem tego publicznie.
<laughs>
Dobra, doigrałeś się. Poka- likuję zdjęcie Shinroka na streamie. Tylko jak...
Nie, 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 nie.
Jak...
Nie rób tego, nie rób tego.
Robię to, robię to w tym momencie. Robię to w tym momencie. Filip lubi stopy. Filip lubi stopy, potwierdzone. Widzieliście to, widzieliście to tutaj na streamie, widzieliście to.
Ej, Filip, nadchodzę, chowaj się. Ej, kurwa, bo Crosby mnie śledzi jakimś skinem dziwnym. Ja się boję, co on będzie miał za skina.
Uciekajcie! Filip, bez uciekajcie!
Co? Czemu, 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 czemu?
On tu idzie! On tu idzie!
Idzie...
On tu idzie!
Kto idzie?
On!
O nie! O nie! On, tylko nie on! Tylko nie on!
Nie! Nie!
Ty, ale czemu?
Nie!
Ale patrz na jego brew w ogóle. On robi, <laughs> on robi The Rock eyebrow raise.
Nie, gdzie ty uciekasz? Nie uciekaj! Rick and Morty, nie uciekaj!
Jezu.
Poszedł.
Uciekł. Wystraszył się Filip, Filipa ziomeczka.
Filip, czemu robiłeś tłoczka w pracy? He, he, he.
<laughs>
Filip, dlaczego przeglądałeś FeetFinder podczas przerwy w pracy? Nie powiem czemu. Ale był ku temu cel.
Przerwa w pralce? Ro- masz przerwę w pralce?
W pra... Kto to idzie? Nie, znowu on. Nie.
Powrócił silniejszy. Muted. Muted. Lamus został wy wyciszony.
Nie goń mnie, nie goń mnie. Ja dzisiaj waliłem przed chwilą w tym momencie nawet. Dotykam się do głosu Bezimela. Bezimel, do...
Okej, what the fuck.
mój widz... Ej, mój widz się dotyka do twojego głosu.
Kto tak napisał? Kto tak napisał?
Nie powiem. Nie sprzedam go.
No po... Zdoksuj go.
I'm touching...
Dobra, wchodzę na twojego streama w tym momencie.
I'm touching myself to your streams.
Nie wchodź, nie wchodź. <laughs> What the fuck? Sorry chat, poniosło mnie, dajcie mi bana. Nie dam ci bana, to dobrze napisałeś. Dobrze napisałeś, walist napisałeś.
Nie no, spoko.
Filip.
Klimson, ja, <clears throat> ja ci mogę podcast zrobić, A S M R jak chcesz.
Yo, keep talking about a finish.
<laughs>
<laughs> Bro, shut your bitch ass up, man.
Uh-oh, my edging streak, streak is over.
Stop gooning to my voice, bro.
Halo.
<laughs>
Halo. Halo.
Ty, ty miałeś piasek zbierać, a się opierdzielasz.
Halo.
Właśnie.
No bo, no bo mnie te kurwy zabijają.
Do roboty, do roboty.
Hej, Filip, Filip, na mikrofonie w Minecrafcie ci ten wiatrak słychać, to jest takie śmieszne.
Ku, siemanko, witam cię na streamie.
Anor, wiesz, ja w Minecrafcie przez jego mikrofon słyszę siebie czasami, więc wiesz.
Aha.
Bo ja mam zajebiste mikro po prostu, pozdro. Mam zajebiste mikro.
Bo ty masz voice activation włączone, jak gadasz do siebie, to też to słyszę.
<laughs> No wiem. To jest właśnie śmieszne. To jest freaky, to jest freaky.
No ja słyszałem, jak mówiłeś o stopach, nie powiem kogo.
No ja powiem tak, nie? Ja lubię, ja lubię, nie? Ej, Bezimel.
Czas.
No.
Mm, czy ty jesteś koniarą? Czy lubisz hobby horsing?
Tak. Mam hobby horsa Lecha Poznań.
Aha, czyli ty jesteś hobby horsem Lecha Poznań?
Tak, y, robię to na ich social mediach.
I co, podoba ci się to?
<laughs> Da- dają mi za to pieniądze, więc chyba tak.
Mhm. A jara cię, to jest twój fetysz, że lubisz być, lubisz ho hobby horsing?
Nie, nie, nie.
Dobra, dobra, to ja idę, siema.
Siema.
<laughs> To było za dużo dla Anora.
Widzisz, tak naprawdę? Ej, dobra, on podsłuchuje! Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Będziemy tak naprawdę chciałem ci powiedzieć o sekretnym planie.
No.
Sekretny plan na tym serwerze, który mam w zanadrzu, jest, jesteśmy sami, jesteśmy już sami i nikt nie słyszy.
No, jesteśmy bardzo sami w ogóle na mapie. Bardzo sami jesteśmy.
Słuchaj. Nie, cii, jesteśmy sami, jesteśmy sami, słuchaj. Anor, słuchaj, Anor.
No.
Słuchaj, mam, mam sekret. Mam, oni wszyscy w tej bazie, oni wszyscy są gejami tak naprawdę.
Nie.
Hmm?
Serio?
Oh my fucking days!
O!
Chłopaki, we trójkę, chodźcie, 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 chodźcie. Dobra, jak już się tu zebraliśmy we trójkę, to muszę wam coś powiedzieć. O kurwa, czekajcie.
Wziąłbyś się kurwa za robotę, chamie
No dobra, no
Dobra,
pierdolony.
dobra, już kurwa.
kierowniku! Kierowniku, przerwę mamy!
No daj, że przerwę na szluga, stary, z kolegami się chciałem zajarać.
Dobra.
Ej, ile ci damage'a zabiorę, tak z ciekawości?
No B. Zero.
<laughs> No to nieźle.
Ej, ale mi się wydaje, że Meko nie da rady na Crosby'a. Crosby zaraz, że Crosby zaraz powiedział, że wróci silniejszy.
<laughs> No bo Crosby go zamęczy tą muzyką.
Czekam na Crosby'ego.
<laughs> Elden Lord.
Chłopiec z Herobrine'em.
Nie, to jest Elden Lord.
Ja wiem, co cię pokona, Meko. Na to nie jesteś gotowy.
<laughs> Okej.
Czekaj.
Co, co takiego Bezimel? Popisz się, popisz się, popisz się, no.
Podskocz na chwilę, podskocz, podskocz. Aha.
Wiesz, on nie, nawet nie traci, ale <laughs> on nawet nie traci z kaktusa, stary.
<laughs> Nawet go to nie rusza.
No dobra, no dobra.
Crosby!
Dobra, oficjalny fight, czekajcie, ja puszczę background music. Albo nie, bo on puszcza, dobra.
Śmiejesz się mnie wyzwać na pojedynek. To jest kurwa Wik?
<laughs> Wow.
Walczył dzielnie, moi kochani.
Labirynt Wietnamu. Gdzie oni poszli? Gdzie oni są? Też chcę zobaczyć najwyższy punkt serwera. Też chcę zobaczyć najwyższy punkt serwera.
Mieliśmy im pokazać.
Kaczy już tam idzie chyba.
No to chodźmy wszyscy.
Chodźcie.
To chodźmy do niego. Idziemy w tripa, widzę, zobaczymy najwyższy punkt.
Weźcie, weźcie, postawcie tu łóżki, łódki.
Do roboty.
Jupi!
Bezimel co skoczył. Ej, Crosby napisał, że laguje, bo tworzy broń masowego rażenia.
Chuj wie, gdzie on jest.
<laughs> No to fajnie, no to supi.
Szacun, szacun. Crosby wierzy w ciebie.
Daj mi łódź, ja poprowadzę.
Dobra.
Co wy robicie za jakiś kołowrotek w łódce?
Ja będę nawigował.
Nie powiem.
Mięsny helikopter.
Kurczę, ale nigdy nie spodziewałem się, że dostanę randomowo trzydzieści złotych. Bardzo mi miło. Dziękuję, stary. Dobry uczynek zrobiłeś, naprawdę. Dziękuję ci, stary. Dałeś to osobie, która na pewno nie, nie pogardzi tymi pieniędzmi.
Wyda to na, na obrazki stóp.
Nie wydam tego na obrazki stóp. Może. Być może nie wydam, nie wiem. Siema.
El Kutas Monumental.
<laughs> Co to jest?
Ja pierdolę. Jaka dojebana góra, stary.
To jest, to jest Giewont, tylko że powstał. Powstały Giewont.
Ja pierdolę, patrz jaki kutas wielki w, w postaci góry w Minecrafcie.
To jest pała tego rycerza z Giewontu.
No tak. Czy my, my właśnie wchodzimy na czubek peniska?
Dziękuję, że wbiłeś.
Tak.
To jest tutaj Only Up Kutas Edition.
Ej, twardy ten kutas, na który się wspinamy.
<laughs> Zobaczył nas i już taki twardy.
Bardzo.
No widzę, że macie tutaj schronisko.
To jest najwyższy naturalny punkt na tym serwerze, jaki odkryliśmy dotychczas.
Jakbyś mówił o L...
Ej, tu jest wioska zaraz pod tym.
Ej, kurwa, bez kitu.
Tam są pillagerzy.
No tak.
Ej, weźmy, weźmy sobie to zapiszmy w punkt, ja sobie to muszę zapisać.
To trzeba nazwać.
To jest mitologia, to jest mitologia.
To jak to nazwiemy?
Penisowy wierch to nazwę.
Penisowy wierch? Nie, to jest weak nazwa.
Tam dalej są nogi Angleosi.
Czekaj, nie, nie penisowy, jakiś inny musi być, wiesz.
Mount Olympus Penisus.
<laughs>
Dobra.
Yy, tur się skończył, żegnam.
Wrócimy się, wrócimy się jakoś.
Aha, aha.
Coś długo to trwa.
Filip.
No.
Skoro on już poszedł, to co powiesz na romantic date na Kutas Górze?
Będziemy się ruchać?
<laughs> No ale to powoli, to wiesz, to najpierw piknik.
Nie, gra wstępna. <laughs> Ej, wiesz co mam na piknik dzisiaj przyniosłem? Ziemniaka.
A wiesz co ja przyniosłem? Bagietkę.
A wiesz co jeszcze przyniosłem? O, czekaj, Karolina do mnie pisze. A coś o niej niby pisałeś? No pisałem. Nie, nie sfamblowałem, spokojnie. O, nie, nie sfamblowałem, nie sfamblowałem, nie sfamblowałem, nie sfamblowałem. Chill, chill, chill. Na, Karina mnie nie zablokowała jeszcze. <laughs> Damn. Nie blokuj... Jeszcze? Bro, come on, man. No nie, no. Przecież nic takiego nie pisałem, Karina, bro.
<laughs> Co?
Dobra, Bezimel, wróćmy do naszej romantycznej randki w Minecrafcie.
Dobra, dobra, ej Filip, Filip.
Rozkładaj co masz.
Filip, Filip, bo mam Bone Era.
No. What the fuck? Masz boner? <laughs> Where's he go?
<laughs>
<laughs> Gdzie ty idziesz?
Ej, masz, masz bonera Bezimel? Masz bonera?
Mam, bo już nie mam, bo ci oddałem.
Myśl, czy ja trzydzieści minut jak rozmawiałem z Kariną, to ty wymyśliłeś to? Czy ty myślałeś nad tym? Ty myślałeś nad tym przez cały czas jak pisałem z Kariną, to wymyśliłeś to?
M- Może.
Dobra, patrz co robię z twoim bonerem, stary. Look at this, bro. Ej, kurwa, jak ja to zejdę Bezimel? Pomóż mi. Czekaj, mam pomysł. Czekaj. Kurwa, wody nie mam. Ja pierdolę.
Ja mam. Ja mam. Chcesz, chcesz M L G zrobić?
Masz? Dobra. Zrób mi, zrób mi, zrób mi, dawaj mi.
Ale
Lecieć to możesz na mnie? Tur. Iwanero, nie kuś, nie kuś, nie kuś, stary.
Menczer, nie umiem robić gay akcentu.
Nie kuś, kolego.
Mam ci dać to wiadro, czy ja mam to zrobić?
Bezimel, zrób gay accent. Daj mi, daj mi, bo ja chcę zrobić M S G, bo mnie... Kurczę, że mam tutaj dużą widownię. Dobra, widzę, patrzcie na to.
Aha.
I got this, bro.
A to co? Popularity privilege?
Nie, spróbuj zrobić gay accent.
Nie.
Czemu?
Dobra, mogę zrobić gay akcent. Filip, masz skoczyć z tej góry.
Zrób. <laughs> Oh god, oh god, I survived it. Widziałeś to?
Udało ci się? Rozlej tą wodę. Aha, no dzięki, dzięki. <laughs> No, <laughs> oczywiście.
Dobra, rozlewam już, rozlewam. No chill, chill, no skacz, Bezimel, no skacz. Kurwa, nie zdążyłem.
No, wiedziałem, że to zrobisz. Co ty robisz?
Just the two of us. We can make it if we try. Kurwa, pojebałem słowa.
Filip, Filip, to przez, to przez voice chat brzmi, jakbyś kogoś ruchał na skrzypiącym łóżku.
Ja pierdolę. Ej, to jest piosenka... No. Ej, Bezimel. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
Czy to serduszko na twoim, na twoich biodrach jest dla mnie?
Just the two of us. Yes, bro.
<laughs>
Dać ci je? Podarować ci moje serce?
Daj.
A co dasz, dasz mi w zamian?
Mogę ci dać bagietkę.
Jaką?
Dobrą. Francuską.
Co to znaczy francuska?
<laughs> Może z...
Kurwa, zalałem klawiaturę przez ciebie. Ja pierdolę, idioto. Zalałem przez ciebie klawiaturę, dumny jesteś?
Ale co ja... Ja powiedziałem tylko, że z Francji jest bagietka, a ty już klawiaturę rozlewasz? Ty już ciekniesz.
<laughs> No co ty mówisz, człowieku?
<laughs> To it's time to stop.
Co ty gadasz, chłopie? Ej, Bezimel, jak powiesz jeszcze raz coś gejowego, to mi stanie kutas. Więc nie mów już nic gejowego, proszę. Ej, dobra, Bezimel, postaw to na Skibidi, że jesteś gejem. Postaw to, put it on Skibidi, bro.
Nie mów do mnie takich rzeczy. Twoje słowa mnie załamują.
Put it on Skibidi.
Ja jestem, ja jestem za stary, żeby powiedzieć coś takiego.
A ile ja mam lat? dziewiętnaście. No jestem w tym samym wieku co ty.
No ale ty jest... Nie, jesteś rok młodszy. No i co teraz? Przepaść generacyjna.
Age privilege? I co age privilege, bo jesteś starszy?
Mhm. Mhm.
Wiesz co? To jest koniec.
Nie, co ty mówisz? Nie możesz ze mną zerwać na górze kutasa.
Jesteś freaky.
Dobra, chodź, idziemy.
Ej, stój, stój w miejscu, popatrz na mnie.
Co ty robisz? Czy ty walisz sobie konia?
Co?
<laughs> No tak, tak to brzmi, no posłuchaj się na tym voice czacie.
Co ty pierdolisz? Ty jesteś pojebany. Puściłem piosenkę Nasty i się patrzyłem na ciebie.
No ja tego nie słyszę przecież.
Puknij się w głowę.
Jak Karina zobaczy ten klip, to się chyba, nie wiem, chyba się, to wtedy już się zablokuje.
Jezus, nie klipujcie tego w takim razie. To nie klipujcie tego. Nie no, nie zablokujemy chyba. Chyba to taka ryba. No dobra, dobra Karina, spokojnie. To nic się nie dzieje, to jest tylko Minecraft roleplay, wiesz o co chodzi? To jest taki Minecraft roleplay, brain rot, you know what I'm saying?
<laughs>
Co nie, Bezimel? Po...
Tak, tak, to jest tylko role.
Ej, powiedz na Skibidi, że to jest roleplay. Powiedz na Skibidi, stary.
To jest, to jest tylko roleplay.
Powiedz to na Skibidi!
<laughs>
Na bracie, to było fajne.
Kurwy!
I jeszcze było three sixty remix Young Leo.
Kier- Filip, kierownik przyszedł.
Gdzie?
Mam was, chuje!
Ej, to dobra, my się nie opierdalamy.
Spierdalamy! Spierdalamy! Spierdalamy od kierownika.
Dawno nie dostałem takiego donata. Ej, dobra, weź, jest tam jeszcze ten kierownik? Gdzie on kurwa jest? Dobra, spierdalam od... Weź spierdalaj od szefa, weź go kurwa. Utop, utop szefa najlepiej i spierdalamy, przejmujemy zamek my.
Szefie, szef, szefie, szefie, szefie,
Kończę, widzę, dojdę do bazy i kończę.
Toż to mój, mój ulubiony biseksualny pracownik.
jaboli? Idziesz z nami ojebać fabrykę jaboli?
Ej, a ja to co? Come on, bro. Znaczy, ja nie jestem biseksualnym pracownikiem, ale nie jestem ulubionym?
Ja, kurwa, koniu.
No co ty kurwa?
<laughs> A, umy, a uszy umyjesz? A uszy umyjesz?
<laughs> Co?
<laughs>
Ej, Filip, słuchaj.
No.
Wezmę cię, kurwa, pierdolnę w ten głupi, zajebany łeb! Weź się, kurwa, do roboty, śmieciu jebany!
<laughs> Ciastek, ciastek, ogar! Ciastek, ogar. Ej, to jest ciastek ze Shreka.
Twoja stara to jest Fiona, a twój ojciec to jest osioł!
Shrek, Shrek!
<laughs> Co to jest?
A jak brzmi gay twoim zdaniem? Ej, kurwa, ja nie umiem robić gay accent, ja nie umiem.
Geje, geje nie brzmią, bo nie mają prawa głosu.
Gej, no.
No, no, nie, no ja nie umiem, ja nie umiem, <laughs> ja nie umiem, serio, ja nie umiem. Nie, musiałbym mówić cały czas slay, slay, albo coś takiego.
O, teraz, teraz brzmiałeś bardzo gejowo, no.
It's okay, I'm gay, I'm gay. I'm gay, guys, don't worry.
O, i teraz ci wyszło.
Ej, nakleiłem.
Dziękuję.
Masz ukryty talent, Filip.
Ej, coming out!
Dziękuję. No nie, no nie, no.
Filip coming out. Tumba!
Bro, nah.
Nie jestem gejem.
Tumba, wiecie, że to jest talalne, Tumba? Wiecie, że to jest talalne?
Ej, kurwa. Opel śmiga jak moje bany, kurwa.
Ej, tu... Ej, Tumba, Tumba, Tumba.
<laughs>
Ej, Filip, idziemy do babu. Ja chcę do, idziemy do babu.
Menczer, mam książkę o ptakach.
<laughs>
A propos gejów jesteśmy.
Co?
Kurwa mać.
Tumba masz.
Filip, czemu tu nie ma twojego?
Tumba.
Czemu w tej książ...
<laughs> Co ty?
Czemu w tej książce nie ma twojego?
Bo jest za duży. Pokaż szpony, pokaż szpony, szpony. Ej, Bezimel, pokaż szpony, kosico.
Stop talking.
Pokaż szpony, Tumba.
Stop talking.
Dobra, jak tam twój platfus?
Tumba.
<laughs> Co to, co to jest za brain-rotted konwersacja w ogóle?
Ej, dobra, czekajcie, muszę, widzę, muszę wam puścić. What the fuck?
Co to był za śmiech? Menczer zaczął imitować ptaki, którymi się zajmuje.
On zobaczył jędrne pośladki Jamesa Charlesa.
<laughs> Co? On ma traumę?
Ogląda. Ej, od pauzy, kurwa, nie skończyłem.
Dobra, sorry.
<laughs> Nie skończył.
Dobra, siema chłopaki, rozłączam się.
Elo.
Ja zadowolić kobietę.
Nie dam rady, nie dam rady.
Nie może nas opuścić, nie może nas opuścić.
Trzymajcie się chłopaki, kocham was, kocham was. Kocham was chłopaki.
Faceci!
Trzymajcie się.
Opa. Ale debil. Menczer, gdzie ty jesteś? Musisz pokazać swoją kolekcję ptaków.
Chodź, zacznijmy od strusia.
Dobra, chodź.
To jest mój struś, nazywa się Major. Bardzo fajny struś.
Bardzo polite gentleman.
Mam żółwia i jaszczurkę.
Ale to nie są ptaki.
Morda. Tu jest lizard.
Tu jest lizard.
Jaszczurka moja. To jest mój żółw.
I jego żona przy okazji.
Teraz zaprezentuję wam ptaki.
<laughs>
Peker jest bardzo mały.
O, ale on jest pycienki. Czy to jest dzięcioł?
Tak.
Nie, uwolnił się!
O, ucieka!
Wracaj.
No i został schwytany.
Kaku... Ka kakadu. Pokaż ptaka.
Pokazuję ptaka.
To jest kakadu.
To jest, to jest ptak.
Koalcia, sprawdzę, czy w ogóle na tym modpaku są koale, czekaj. Nie ma koali w modpaku, niestety.
Bez sensu.
Ale mam też goryla.
Czekaj, a może w, I, w tym Alex Mobs jest może?
Nie ma.
Ale... <gasps> Jest shop!
Jebać tego szopa.
A ja lubię shopy! Czemu jebiesz shopy?
Chuj im w dupę.
Nie jeb shopów. Dobra. Trzeba zbudować tą wieżę w końcu. <laughs> Dobra, najpierw robimy... Najpierw zrobię tutaj. Ogólnie tutaj, na tych brzegach, będzie akacja. To w ogóle wygląda jakoś. Yes. A jeszcze na górze to trzeba w takim razie zmienić. Powiedzcie mi, że ta akacja wygląda dobrze. Tutaj. Dobra. Wielki test akacji. Jednak <laughs> nie. Upsik. O Jezu, wazon. Miło cię widzieć live. A dziękuję, dziękuję. No i... <laughs> No i kurwa. No nie. No i popatrzyłem na czat. Popatrzyłem na czat. Dobra, nieważne, nieważne. <laughs> Upsik. To musi być wklęsłe. I musi być z akacji. A to musi być też z akacji, ale okorowanej akacji. Oby to wyglądało dobrze. Please God, pozwól temu wyglądać dobrze. Albo chociaż niedobrze. Nie, nie oczekuję nawet dobrze. Znośnie. Let him cook, let me cook. Let me cook, I'm cooking. Gotuję akację. Proszę. Okej. Gdzieś to, gdzieś to chyba zmierza. <laughs> Chyba. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co ja robię. Nie wiem, jaki kolor zrobić. Czego paznokci? Krwisty czerwony. O, to, to brzmi... To brzmi bardzo slay, honestly. Jestem fanem tego pomysłu. Ale musisz nam potem pokazać, <laughs> jak już, jak już o nich rozmawiamy. Jezus Maria, przeczytałem w obozie. Wino w ręku z czerwonymi paznokciami. Goes hard. Gdzie twardo. Tylko żeby to było na obozie, a nie w obozie. To jest, <laughs> to jest bardzo ważna kwestia. Do końca, no to współczuję i życzę powodzenia. Miło było, fajnie się rozmawiało. <laughs> Życzę powodzenia, obyś przeżyła, życzę ci tego. Jak coś, to znam ludzi z Oświęcimia, to mogę, mogę się wstawić za tobą najwyżej. Może ci dadzą jakąś lepszą posadkę czy coś. Dobra, czy to wygląda nośnie?
Nie wiem. <laughs> Szczerze nie wiem. Au. No nie gadaj, że kaktus mi buty rozwalił. Jezus Maria, can't have shit. Nic nie można mieć na tej Saharze. Coś mi, dalej mi nie pasuje coś w tym. Ja myślę, że to powinno być niższe. I to powinno wyglądać tak. Zobaczmy to. Wygląda zgrabniej, bym to tak nazwał. A jakby, jakby to tak uzgrabnić w taki sposób. Bruh. Menczer, bo nie odpowiedziałeś mi na pytanie, czy twoje zwierzęta mogą uciec stąd, jak są otwarte drzwi, czy nie? Okiś.
Okiś?
Okiś.
A ty femboy jesteś? Uspokój się.
Tak. Tak, tak. To jest creepy. To jest creepy.
O co chodzi? Spróbuję przetransportować goryla.
O, to jest, to jest bardzo ważny, ważne przedsięwzięcie. Co, udało ci się?
Nie zmieścił się. Czy się dziwię? Niezbyt.
Czy ty próbowałeś go walnąć do klatki dla ptaków?
Tak. Mogę złapać pszczołę jedną.
Do klatki?
Czemu one są złe?
No bo je łapiesz do klatki.
Przepraszam. Ała!
Dupą cię atakują.
Bezimel.
O, nie mam sprinta, co?
Jesteś pewny, że Bisek jest stabilna emocjonalnie i umysłowo?
Umysłowo tak. A emocjonalnie to musisz się jej spytać.
Bardzo mnie przeraża fakt, że ona ma obok akwarium miejsce do buczerowania zwierząt.
<laughs> Czy mnie...
I tam jeszcze jest taka dziurka na kiwi.
Czy mnie to...
Na, na ptaszki.
Mnie to dziwi? Absolutnie nie.
To jest przerażające.
Nie.
Dobra, Bezimel, ja idę spać, bo jest druga w nocy, powinienem iść spać.
Dobrze.
Ty nie, ty nie możesz iść spać.
Ja zaraz i tak idę spać.
Nie.
Tak, tylko chcę to dokończyć.
Nie.
Tak. Kierowniku, biorę L cztery.
Dobra, idę, idę, idę iść się położyć, idę spać grzecznie. Wypiłem mleko, wodę, Coca-Colę.
Jakie połączenie. Mleko i Coca-Cola brzmi jak gwarant sraki, więc Menczer hang in there. Nie wiem, co myśleć o tej wieży, szczerze mówiąc. Takie trochę ambiwalentne podejście do niej mam.
Halo.
Siema. Elo.
Siema.
Co tam?
Ja potem zinc.
Już. Wiedziałeś, że da się stawiać patyki na ziemi? Patrz.
Pokaż, o kurwa. A da się w bok jeszcze?
Da się.
Ja pierdolę, a, na, a o ten patyk się da, czy nie?
Da się.
Ale w sensie w bok teraz jakbyś. Ja pierdolę!
O, ej, o tym nie wiedziałem. O tym to, to jest cool.
Holy shit!
Ukrzy- zro- można ukrzyżować Pakifiego.
Kurwa.
Okej, czy to teraz mogę sprawdzić, czy to faktycznie wygląda lepiej. No i ten debil tu znowu wiruje. Dirty Dancing. That was... <laughs> To była bardzo weak strzała. Tu się wymyśli jakieś oświetlenie potem. No nie wiem szczerze, co będzie na tej wieży, nie? <clears throat> Jak oni zagospodarują to miejsce, to w sumie tam już nie moja <laughs> sprawa. Dobra, ja myślę, że to będzie na tyle dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i dobranoc.